Eluwina, bitches. Siemano, tutaj Marek Ludwik, syn Józefa, aka MLSJ. Za nominację do Hot16 Challenge dziękuję samemu sobie. To będzie gorąca szesnastka, której wszyscy potrzebowaliście, ale baliście się o nią poprosić. No a tak naprawdę to osiemnastka, żeby wszystko było legalnie. Jeśli znaliście mnie do tej pory z innych gatunków muzycznych, to uspokajam, mi bit w rapie nie przeszkadza, a dobry bit nie jest zły, zły jest tylko ostry cień mgły. A najbardziej tej smoleńskiej. To dla medyków jest. Jedziemy. Siedzę sobie na balkonie. Odpoczywam, Polska płonie. Płoną góry, płoną lasy. Nie korzystam z naszej klasy. Leżę w wannie od miesiąca. Woda nie jest już gorąca. Leżę, leżę i nie wierzę. Jestem niczym morskie zwierzę. Czasem leżę też na polu, a szesnastki miałem już w przedszkolu. Leżę sobie na kanapie. Czuję się jak młody papież. Polskiego rapu oczywiście. Zamiast bać się dziś covida, czytam co dzień wiersz Norwida. Siedzę w domu od tygodni. Dawno nie nosiłem spodni. Doktor Marek dziś na COVID przepisuje wam Wibowit. I co? Wiecie już, kto jest Bogiem? Uświadomiliście to sobie? To dobrze. A teraz czas na moje nominacje. Nominuję Dawida Kabanosa Grada, Krzysztofa Skibę, twoją starą, a z zagranicznych Kanyego Westa. Aha, i powiedzcie mamie, żeby już nie sprzątała, bo ja już pozamiatałem.